Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry Państwu, przy mikrofonie Anna Dudek, Wysokie Obcasy. Zaczynamy wrześniowy cykl podcastów, a dzisiaj do rozmowy o studiach M B A i możliwościach, jakie dają, zaprosiłam doktora Pawła Urbańskiego, dyrektora Szkoły Biznesu Politechniki Warszawskiej. Dzień dobry, panie doktorze.
Moje uszanowanie, dzień dobry.
C V pańskie jest imponujące, bo jest pan doktorem nauk ekonomicznych Imperial College London, ma dyplom inżyniera i M B A ukończony na Politechnice i w swojej pracy łączy pan doświadczenie biznesowe z akademickim. Więc trudno wyobrazić sobie właściwie lepszą rozmowę, lepszego eksperta do rozmowy o M B A, bo jest pan i wykładowcą, i praktykiem. Wokół tych studiów, e, jest taka otoczka prestiżowego klubu, czegoś na miarę takiego mini, powiedzmy, Ivy League w jakimś sensie. Czy faktycznie jest tak, że te studia, mm, dają przepustkę do rozwoju kariery, a absolwenci są członkami takiego rodzaju ekskluzywnego klubu biznesu?
Czy dają przepustkę, to jest takie otwarte pytanie. Pewno nie zawsze dają przepustkę, ale na pewno poszerzają możliwości. M B A to jest pewien standard, standard kształcenia menadżerów i mówiąc prawdę, bez względu na branżę, w której, nie wiem, dzisiaj działamy, czy bez względu na, na to, jakie jest nasze pierwsze wykształcenie, jeśli chcemy się nauczyć umiejętności zarządzania, rozwijać swoją karierę w biznesie, M B A jest, jest dobrym, jest właściwym wyborem. I to niezależnie od tego, czy, nie wiem, pani redaktor, czy <laughs> ktokolwiek e, chciałby się rozwijać w obecnej firmie, czy założyć własną nową firmę, zmienić środowisko, stanowisko, miejsce pracy, czy wszystko jednocześnie, e, takie studia mogą pomóc w realizacji e, takich planów. I studia podejmują zazwyczaj, te studia M B A podejmują zazwyczaj osoby, które zdobyły już doświadczenie, e, mają już jakiś bagaż doświadczeń w zarządzaniu, już nie wiem, kilka lat co najmniej przepracowały w, pracując w zespole, podejmując decyzje, biorąc na siebie odpowiedzialność i planują rozwijać tego rodzaju karierę, karierę dalej. Więc to jest taki, nazwijmy to, taka wizytówka tych, tych studiów. Pytała mnie pani, czy, czy to jest gwarancja do, do sukcesu, czy do, do nie wiem, przepustka, przepustka jakieś wielkie, na wielkie salony i do wielkich korporacji na, na bardzo wysokie stanowiska. Moim zdaniem to, to bardzo podo-, po-, pomaga ludziom, którzy mają właśnie tego rodzaju aspiracje. No i mam bardzo wielu przyjaciół, którym właśnie te studia pomogły. Takim dowodem na to, że mm, Że to jest faktycznie pewien standard w dzisiejszym świecie. No jest liczba programów na, na najlepszych uniwersytetach i w Stanach, i w Anglii, i w Europie. Takich programów jest, myślę, około trzech tysięcy na świecie, w Europie jest pewnie około tysiąca. I ten, ten program M B A jest realizowany już od ponad stu lat. Zaczął się na Harvardzie i jest doskonalony, jest dostosowany do, do bieżących potrzeb przez ostatnie dekady. Jest, nadal cieszy się wielkim uznaniem.
Co pan wyniósł z tych studiów, kiedy pan e, e, uczestniczył w tym programie? Co panu dało? Czego się pan nauczył? Gdyby mógł pan podsumować, tak żeby na przykład może zachęcić kogoś, kto nas słucha, kto rozważa te studia.
Ja na studia poszedłem M B A pracując relatywnie krótko. Skończyłem Politechnikę, byłem inżynierem i powiem Państwu, że jeśli miałbym w jednym zdaniu przedstawić korzyści z tego, z tego studiowania, w moim przypadku to było niebywałe poszerzenie wiedzy i pewnego rodzaju umiejętności. No to widać szczególnie w, w dzisiejszych czasach. Świat się staje coraz bardziej złożony i pewne predyspozycje podejmowania decyzji w tym złożonym świecie są niezwykle ważne. Nie wystarczy być dobrym inżynierem, nie wystarczy być dobrym prawnikiem, nie wystarczy być dobrym P R-owcem. Trzeba umieć jakby łączyć umiejętności z każdej tej, z, z tych dziedzin po to, żeby podejmować, podejmować dobre decyzje. I w moim przypadku było tak, że ja nie byłem świadom, prawda, tego, tej, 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 tej złożoności, kończąc studia inżynierskie i, i tego, jak tak naprawdę wiele, wiele trzeba i wiedzy, i umiejętności, żeby odpowiedzialnie zarządzać. Więc dla mnie to była przygoda fantastyczna. Druga taka korzyść, jeśli miałbym to dzisiaj z perspektywy, ja już skończyłem to trzydzieści lat temu, więc w moim przypadku jest to, to jest długi czas. To jest to, co się nazywa dzisiaj popularnie networkingiem.
O to chciałam zapytać właśnie.
To jest kolejna korzyść. Myślę, że bardzo wiele osób dostrzega to, ponieważ spotykamy się z podobnymi ludźmi, jeśli chodzi o, o pewne doświadczenie i o pewne aspiracje. I faktycznie możemy się wymienić w trakcie studiów doświadczeniami. To jest niebywale, niebywale ważna ważna sprawa, tak, żeby uczyć się od innych. A żeby uczyć się od innych, to musimy mieć pewnego rodzaju przekonanie, że ci inni mają nam coś ciekawego do za-, zaoferowania, tak samo jak ja mam coś ciekawego do zaoferowania. Stąd dobór, dobór osób na studia jest bardzo ważny. My tutaj na Politechnice, w Szkole Biznesu przykładamy do tego dużą, dużą wagę. Więc mamy grono ludzi, z którymi przepracowaliśmy, nie wiem, półtora roku czy, czy dwa lata. Robiliśmy wspólnie case, rozwią-, rozwiązaliśmy wiele zadań wspólnie i budujemy pewnego rodzaju sieć zaufania. I o wiele łatwiej jest w pewnym momencie w tych rozmaitych naszych przygodach na ścieżce karier zwrócić się do kogoś, jeśli pojawi się problem do rozwiązania, kogo znamy, kogo darzymy pewnym zaufaniem, kogo poznaliśmy, niż wszystko tak googlać, tak, czy szukać w internecie, szukać rozwiązań gdzieś, gdzieś w książkach. To się po prostu sprawdza. Ten networking ma niebywałą siłę i dbamy o to, żeby ułatwiać naszym absolwentom tę komunikację, są organizowane różnego rodzaju spotkania, więc to jest oprócz, nazwijmy to, wiedzy, zrozumienia złożoności przy podejmowaniu decyzji, ale później korzystanie z tego networkingu to jest drugi, co najmniej drugi element wartości, tak, którą wiążą się te studia.
No właśnie mówi Pan o relacjach międzyludzkich, one są zawsze ważne albo najważniejsze w biznesie, w pracy także. Czytałam i czytam o, o studiach M B A i wśród tych przedmiotów, które są wykładane, tam są oczywiście finanse, prawo, zarządzanie i to jest znakomite kompendium wiedzy dla przedsiębiorców i menadżerów, ale ten program zawiera także takie moduły, które rozwijają umiejętności tak zwane miękkie, czyli prowadzenie negocjacji, kształtowanie postaw liderskich, efektywne zarządzanie zespołem, naukę empatii. To są wszystko sprawy bardzo istotne i coraz istotniejsze. To widać też w debacie publicznej, prawda, wokół rynku pracy. W tym sensie, co dały Panu te studia właśnie jeżeli chodzi o, um, o negocjacje, o, o podejście do ludzi, o, um, właściwie to pytam o to, jak ulepszyły pa-, pańskie umiejętności menedżerskie i czy to jest tak, że czy każdy dzięki temu może um, stać się po prostu dobrym liderem?
Tu też następuje pewna ewolucja. Kiedy ja studiowałem, te kwestie były istotne, ale teraz one nabrały jeszcze większej istotności. Kiedyś faktycznie to, co pani powiedziała, nie wiem, czy to były ekonomia, finanse, strategia, H R-y, tak, to temu żeśmy poświęcali dużo takiej twardej wiedzy. Dzisiaj ten kanon nadal jest, jest uczony, tylko że to jest pewnego rodzaju wiedza. Jak wiemy, dzisiaj wiedzę dosyć łatwo jest jakby znaleźć w internecie znowu, prawda? Natomiast umiejętności, te, o które pani pyta, One są tak naprawdę do budowania jedynie w pewnej konwencji dyskusji, rozmowy, pokazywania przykładów. To jest ten element, który się często nazywa psychologią biznesu, tak? Interakcją, jak budować interakcję, zarządzać interakcją między ludźmi, jak poznawać lepiej siebie, jakimi my jesteśmy ludźmi, prawda? Rozumieć nasze predyspozycje, rozumieć predyspozycje innych, rozumieć, jakie są istotne wartości dla, dla innych ludzi, jakie są właśnie ich cele. To jest bardzo, bardzo wartościowy obszar zarządzania i myślę też, że bardzo ważny szczególnie dla, dla młodszego pokolenia. Oni przyglądają się, kto ma autorytet nie poprzez to, prawda, jak dokładnie umie, nie wiem, wynegocjować jeden kontrakt, tak? Czy jak dokładnie umie policzyć, nie wiem, wycenę takiej czy innej firmy, tylko właśnie jak umie budować spójny zespół, jak potrafi postępować fair w rozmaitych złożonych sytuacjach.
No właśnie, bo tu zaszło, przepraszam, że wejdę w słowo, bo tu zachodzi zmiana taka pokoleniowa, bo dla y, pokolenia milenialsów i pokolenia Zetek tak zwanych, które y, są jeszcze bardzo młode i dopiero będą wchodzić na ten rynek pracy i dopiero nabywać rozmaitych umiejętności, zaczynać być może też pracę w biznesie, oni mają zupełnie inne priorytety. To znaczy to właśnie dokładnie to, o czym pan mówi, że dla nich istotne jest owszem dobre zarobki, tak, ale przede wszystkim atmosfera w pracy, szacunek, empatia, równowaga między życiem zawodowym a prywatnym. Więc to w tym kontekście wydaje mi się właśnie bardzo istotne. To dobre samopoczucie, budowanie dobrej atmosfery.
Pełna zgoda. I jeszcze dodam do tego jeden aspekt, mianowicie ludzie i młodsze pokolenie przywiązuje większą wagę do takich kwestii jak pewnego rodzaju odpowiedzialność za nie tylko, nie wiem, dzisiejszy wynik, tak, finansowy, czy, czy, czy nawet nasze dzisiejsze wynagrodzenie, czy będzie takie, czy inne, ale tutaj się nakłada cała wielka gama zagadnień związanych, nie wiem, z ochroną klimatu, prawda, chociażby, czy z tym zrównoważonym rozwojem, z tym, żebyśmy widzieli nie tylko ten krótkoterminowy cel, ale patrzyli na to znacznie szerzej i szerzej w rozumieniu takim horyzontalnym, żeby widzieć, że ten świat to nie tylko my, ale również jakby patrzeć na horyzont, tak, żeby widzieć, jaka jest ta przyszłość, żeby widzieć te cele długoterminowe. Tutaj, prawda, te trzy litery, które dzisiaj są dosyć często wymieniane, czyli E S G, prawda, czyli Environmental, Social and Governance, tak, Goals, tak? Czyli te wszystkie powiązanie kwestii środowiskowych z socjalnymi i z kwestiami ładu korporacyjnego. To jest bardzo atrakcyjna i ważna sfera dla, dla ludzi, którzy dzisiaj zarządzają, ale jest ważna również dla pracowników, jest ważna dla inwestorów, jest wreszcie ważna dla wyborców. Więc ten świat pod tym względem się istotnie zmienia i w trakcie studiów takich jak M B A jest okazja, żeby o tym rozmawiać, żeby pokazywać, jakie są osiągnięcia na tym polu różnych firm, różnych organizacji, różnych ludzi. Więc to jest ten, powiedziałem, obszar psychologii, to jest jedna rzecz, a druga rzecz to są jakby inne priorytety, jeśli chodzi o, no, o życie, prawda, i o, o budowanie lepszego świata.
No właśnie, wspomniał Pan też o ładzie korporacyjnym. Ostatnio głośno było o, i bardzo dobrze, że było głośno, o podejrzeniach i oskarżeniach o mobbing w mediach, ale nie tylko w mediach. I tak sobie myślę, mówimy o tych pokoleniach, dla których właśnie ta równowaga, atmosfera jest bardzo ważna, to co Pan mówi o patrzeniu w przyszłość, ale też o tym ładzie korporacyjnym, to się wszystko łączy. Czy na studiach M B A są takie zajęcia z tym związane, na przykład z takimi procedurami, które są antydyskryminacyjne, które właśnie jakby uczą empatii, poszanowania albo rozszerzają te kompetencje? Bo to wydaje mi się bardzo istotne w tym kontekście, zwłaszcza po akcji na przykład szeroko zakrojonej oczywiście MeToo i rozmaitych właśnie doniesieniach, w których mówiono o przypadkach po prostu dużych nadużyć w pracy.
To jest cała gama zagadnień, która się kryje pod zajęciami, na których poruszone są kwestie etyczne. I mogę Panią zapewnić, <laughs> że w przypadku tutaj naszych studiów mamy specjalne i moduły, i specjalistów, wykładowców, którzy się wypowiadają na ten temat, zwracają uwagę na, na to, jak, jak trzeba dbać w firmie, w firmach, w korporacjach, no w ogóle w relacjach o tę, o tę równowagę, żeby nikogo nie krzywdzić i że wszyscy są tak samo ważni i, i, i mają, prawda, czasami różną wrażliwość i trzeba być na to bardzo, bardzo wyczulonym. Więc mamy te zajęcia. Mamy też dużo takich, akurat uruchomiliśmy od, od kilku lat taki projekt, który realizują studenci dla organizacji pozarządowych. Tak? Czyli robimy dla kogoś pewnego rodzaju pracę, za którą oni by musieli zapłacić, powiedzmy na rynku, rozwiązujemy im jakiś, jakieś zadanie, jakiś problem doradczy z poczucia pewnego rodzaju obowiązku, pomocy. I to jest też element budowania takiej wrażliwości i ludzie bardzo pozytywnie reagują. Nie tylko, żeby nauczyć się, mówię o, o ludziach, którzy przychodzą do nas na, na, na program. Oczywiście jesteśmy tutaj też od tego, żeby widzieć ten świat w, w pełnej jego złożoności, prawda? Są kwestie, o których pani mówi i, i etyczne, i związane z, z empatią. I musi to być w programie, musimy mieć ludzi, którzy to w atrakcyjny i umiejętny sposób wyjaśnią, przedstawią przykłady. I ale oczywiście musimy to widzieć też w perspektywie całego biznesu i dbania o, o wartość, o to, żeby być, nie wiem, nadal konkurencyjnym na rynku, więc reasumując, mamy te elementy w programie, mamy bardzo dobrych nauczycieli od tej psychologii biznesu, od wartości, nazwijmy to tych ludzkich, niekoniecznie stricte, nie wiem, finansowych, ekonomicznych przedmiotów. Te sprawy są na równi traktowane z, z czystą wiedzą finansową, ekonomiczną czy technologiczną.
Wspomniał Pan o równowadze. Ja pomyślałam sobie, że zapytam o kobiety, bo widzę tutaj takie badania. Ze statystyk wynika, że w ostatnich latach liczba kobiet, które uczestniczą w studiach M B A wzrasta. Proszę mnie poprawić, jeżeli te dane nie są poprawne, ale one są z ubiegłego roku. Liczba kobiet wśród studentów M B A to jest około dwadzieścia procent. To i mało, i dużo, ale długo było tak, że to był taki dość, powiedzmy, męski klub. Zresztą to też widać w radach nadzorczych i w, na bardzo wysokich menedżerskich stanowiskach, że tych kobiet jest jednak mniej. Czy obserwuje Pan taki trend, że kobiet przybywa wśród studentów?
On jest na niektórych programach dość stabilny. To ta, ta liczba dwadzieścia procent, ona, ona się w, w niektórych programach utrzymuje dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, ale ostatnio w niektórych programach mamy taki M B A, nazywamy go Digital Transformation czy Finance and, and, and Technology po polsku. I tutaj poprosiłem o, o ostatnie dane. Te dane wskazują, że jest około trzydzieści procent kobiet. I jest to pewna tendencja, to nie jest jakiś wielki przyrost, ale jest to obserwowalne. Mamy do czynienia z złożonością tego świata na, na wielką skalę. Tak? Te tematy związane, nie wiem, z klimatem, z, globaliz- z reglobalizacją, tak? Czyli zmianą porządku, z transformacją cyfrową. No teraz doszła do tego kwestia, nie wiem, wojny. Jesteśmy w przeddzień prawdopodobnie e, pewnego spowolnienia, recesji, zawirowań na rynku pracy. To są niebywale złożone tematy i żeby znaleźć rozwiązanie, trzeba radzić się wielu ludzi. Trzeba rozmawiać z osobami o różnych wrażliwościach, o różnych doświadczeniach. Zresztą to jest to, co, o czym też wspomniałem na samym początku, że jeśli mamy coś bardzo skomplikowanego, to nie damy sobie z tym rady, jeżeli rozwiązań szuka osoba o jakiejś wąskiej specjalizacji. Więc nawiązuję do, do tego, że udział kobiet, które są, e, mają ciut inne spojrzenie często na, na, na te zagadnienia, tak? I na rozwiązania tych, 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 tych problemów. Mają inną wrażliwość. One są fantastycznym partnerem do dyskutowania nad poszukiwaniem tego rozwiązania przed podjęciem decyzji. Ta różnorodność jest, jest bardzo, bardzo cenna. I to widać praktycznie wszędzie. Ja myślę, że jest trochę taka powszechna, powszechna akceptacja tego, że to nie jest coś, co jest ukłonem takim trochę, prawda, no, w stosunku do kobiet, ale to jest coś na zasadzie must have, żebyśmy uczestniczyli wspólnie w decydowaniu o, nie wiem, przyszłości, biorąc pod uwagę perspektywę bardzo wielu ludzi o różnych doświadczeniach, o różnych wrażliwościach, niezależnie czy to są kobiety, czy to są mężczyźni.
Opowiada Pan o tym programie w taki sposób, że sama mam ochotę się zapisać, żeby dowiedzieć się tego wszystkiego, o czym Pan mówi, poszerzyć kompetencje. Proszę Państwa, czas nam się kończy. Bardzo dziękuję za tę rozmowę, Panie doktorze. Naszym gościem Państwa i moim był doktor Paweł Urbański, dyrektor Szkoły Biznesu Politechniki Warszawskiej. Panie doktorze, bardzo, bardzo dziękuję. Państwu kłaniam się nisko.
Również dziękuję.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy piątek.